Sobota drugiego tygodnia Adwentu. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział siedemnasty, wersety od dziesiątego do trzynastego. Eliasz już przyszedł, a nie poznali go. Święty Jan Chrzciciel jest zapowiadanym Eliaszem. To paradoks, ale Żydzi wciąż czekają na powrót Eliasza. Do dziś w każdej synagodze przygotowane jest dla niego miejsce. Pozostaje jednak ciągle puste, bo chociaż ten, którego nadejścia tak bardzo pragnęli, już przyszedł, oni go nie rozpoznali. Nie przyjęli jego nauki i nie przygotowali swoich serc na nadejście Mesjasza. Można czegoś bardzo pragnąć, a jednocześnie być tak zaślepionym tym pragnieniem, że nie zauważa się, kiedy ono się spełnia. Jana kazał ściąć Herod. W taki sposób często ginęli prorocy, uwielbiając swoją męczeńską śmiercią Boga. Taka śmierć była wyrazem wielkodusznej i ofiarnej miłości proroka do Boga. Jan dobrze zdawał sobie z tego sprawę. Sam przecież mówił, że musi się umniejszać, aby wzrastał Chrystus. Umniejszał się aż do końca, aż po kres swojego istnienia. Prorok Eliasz jest największym z proroków Starego Testamentu, dlatego śmierć świętego Jana Chrzciciela zamyka Stary i otwiera Nowy Testament. W Nowym Testamencie, w Nowym Przymierzu zostanie przelana krew tylko jednego proroka, Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. To właśnie w tej krwi zostanie zawarte przymierze Boga z ludźmi, przymierze wieczne, którego już nikt nie będzie mógł zerwać. Podziękujmy dziś Bogu za Jego nieskończoną miłość do nas. Podziękujmy szczególnie za tych świadków wiary, których On do nas nieustannie posyła, aby w ten sposób pociągnąć nas do siebie, jedynego źródła prawdy, wolności i wiekuistego szczęścia. Boże, dziękuję Ci za tych zwiastunów dobrej nowiny, którzy przygotowali moje serce na przyjście Twojej prawdy. Umocnij mnie, abym sam stał się lampą dla innych.